Światła, kamera, akcja, nagranie pierwsze.
Hejka kochani, witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Natalia i już dzisiaj przychodzę do Was z pytaniem. Jak myślicie, co robi drugi operator podczas nagrywania reportażu ślubnego? Podstawową zasadą jest to, aby dzień przed weselem jeść naprawdę minimum, a na śniadanie w dniu wesela tylko dwie suche kromki chleba i do tego popić szklanką wody, żeby później na sali mieć miejsce na wszystko. Dobra, teraz na poważnie. Pamiętajcie, żeby przed każdym weselem być bardzo dobrze wypoczętym i dobrze najedzonym, żeby wasz reportaż wyglądał super, bo jeśli nie będziecie wyspani ani dobrze najedzeni, to on będzie wyglądał fatalnie. Jeśli chodzi o filmowanie, ja jestem drugim operatorem, to znaczy, że zawsze jestem w cieniu pierwszego.
Nie widać mnie. Widać! Nie widać mnie? Widać!
Moim zadaniem jest filmowanie z ukrycia. Co to właściwie znaczy? Zawsze, żeby nie wchodzić w kadr głównemu operatorowi, używam bardzo wąskiego obiektywu czterdzieści na sto pięćdziesiąt. Ja jestem głównie odpowiedzialna za nagrywanie detali, bardzo wąskich kadrów i emocji ludzi.
Scared of this all my life.
I to wszystko robię do momentu przysięgi. Kiedy natomiast przychodzi już ten czas, przychodzę w umówione miejsce z pierwszym operatorem. I nagrywamy przysięgę, nic trudnego. W niektórych starych kościołach może być problem z oświetleniem. Dlatego wtedy przychodzi nam z pomocą Sigma szesnaście milimetrów z światłem jeden cztery, która świetnie sobie radzi w ciemnych pomieszczeniach. Kiedy ceremonia się kończy, ja wycofuję się już przed kościół, uzbrojona w filtr N D. Po co on mi jest? Żebym mogła swobodnie nagrywać w ostrym świetle słońca.
Au! Na słońcu jest rzeczywiście znacznie mniej cienia. Wiesz?
Po szybkich ujęciach przed kościołem szybko pakujemy się do auta i jedziemy na salę. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda praca na sali, czekaj na kolejny odcinek. Do zobaczenia! <laughs> Co ja miałam powiedzieć?